Ok, jesteśmy dalej. Teraz przydałoby się sprawdzić stan gry, czyli warunki. Kiedy gracz i który wygrywa grę oraz kiedy gra jest zakończona. Także żaden z graczy oczywiście nie wygrywa, ponieważ może się tak zdarzyć. Dobra, więc oczywiście napiszemy sobie nową funkcję. Sialalala. Więc zrobimy tak. Dajmy na to void update result i będziemy w niej sprawdzać stan naszej gry. Void update result. Właściwie jeszcze dobrze na początku sobie zdefiniować, jakie te stany mogą być, tak żebyśmy wiedzieli i co dalej robić. Czyli jak już mówiłem, wykorzystamy sobie do tego typ enum. Tworzymy sobie nowy typ, nowe stałe, które będą określały nam stan gry. Jakie te stany gry mogą być? No może być gra w trakcie gry, może być gra zakończona, no i może być zwycięstwo gracza X albo Y. Oczywiście tych stanów możemy sobie w zależności od kontekstu dobierać, o co nam chodzi. Jednak my sobie zdefiniujemy na początku może tylko coś takiego. Enum game state game play game stop win x albo game win x, game win y. No chyba nie trzeba tłumaczyć, co to oznacza. Gameplay, gra w trakcie gry, gra stop, no i wygrane gracza X albo Y. Wykorzystamy je w naszej funkcji update result do ustawienia odpowiednich stanów. Potem w pętli będziemy, w naszej głównej pętli gry będziemy to wykorzystywać do zakończenia gry, rozpoczęcia gry od nowa lub coś w tym rodzaju. No okej. Także zdefiniujmy sobie tą stałą może od razu tu. O. Game state. Nie wiem, jak to zrobić. No z małej od razu. Game state równa się game stop.
Co jest? O, ok. Game stop, czyli od początku nasza gra jest zatrzymana. Dobrze sobie te stałe na początku inicjalizować, tak czy siak, choćbyśmy mieli potem je zmieniać, ponieważ albo jeżeli coś tworzymy, jakiś projekt zawsze na początku, albo zapomniemy zainicjować jakichś danych, albo i tak wartości muszą już być ustawione jakieś na początku, a nawet jeżeli będziemy je zmieniać w jakiejś funkcji inicjalizującej na początku, no to dla wykrycia błędu na przykład możemy je też na początku ustawić jakoś inaczej, także potem jeżeli działamy dalej, to wiemy, możemy to wykorzystać, sprawdzając na przykład, co się dzieje. No, nie zostawiajmy nigdy danych niezainicjowanych, globalnych, bo zazwyczaj się mówi, żeby inicjalizować przed pierwszym użyciem oczywiście każdą zmienną, czy jakiś obiekt trzeba zainicjalizować, natomiast chodzi mi o te globalne zmienne czy struktury. Jeżeli tylko wiemy już na pewno, jaki początek im przypisać, warto to zrobić. Dobra, bo zawsze się rozciągam z tym gadaniem i przez to minuty lecą na filmiku. Sprawdzamy, co się dzieje, więc oczywiście warunek if. Co będziemy musieli sprawdzić? No, warunki gry, czyli czy gracz skończył, czy gra skończyła się zwycięstwem któregoś z graczy lub czy gra zakończyła się bez zwycięstwa. Wykorzystamy do tego operatory relacji, no i sprawdzając odpowiednie warunki, przypiszemy na końcu do naszej zmiennej GameState odpowiednią wartość. Dobra. If i teraz co? Teraz będzie ciężka robota, ponieważ musimy sprawdzić wszystkie pola w naszej tablicy i sprawdzić, jaką wartość wymagają dla zwycięstwa gracza X, dla zwycięstwa gracza Y. Zajmiemy się najpierw graczem X. Tab field 0 0 i, czyli operator koniunkcji relacji i, jak zwał, tak zwał. Tab field. Najpierw sprawdźmy sobie wszystkie warunki w poziomie, czyli 1, 0 i tab field. No, mówię w poziomie, a piszę bzdury. 0. Oczywiście 1, tab field 0, 2. Skopiujmy sobie to.
Ile takich warunków zajdzie? No, mamy tak. Oczywiście mamy w poziomie mamy 3, w pionie też mamy 3, no i na skos razy 2, czyli razy 8, czyli raz, 2, 3, 4, 4, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. 3. Kurczę. Przecież nie napisałem, jakie pole mają być zakryte. <laughs> Dobra. Jest równe x field, x field i x field. Tak? O. Jest równe x field. OK. Teraz to kopiujemy. No i tak 8 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. <clears throat> Sprawdzamy, czy w poziomie warunek się spełnia do wygranej. Potem wszystkie po kolei w poziomie. Potem będziemy sprawdzać w pionie, a na końcu na ukos. Czyli jeśli któryś z tych warunków jest spełnionych, to ustawimy sobie nasze pole na wygrał game win x, czyli wygrał gracz x. Jeżeli potem damy else i sprawdzimy to do gracza y. Natomiast jak ja to sprawdzam? Użyję teraz takiej oto sztuczki, operator alternatywy. To jest proste w zasadzie.
Co sprawdzamy? No, aha, no, musimy tu jeszcze dać sobie jeden nawias. No a tutaj nawias kończący instrukcję if. No i tu właściwie już tego ma nie być. Sprawdzamy, czy ten warunek się zgadza lub ten, lub ten i do końca, i do końca, i do końca. Bo jeśli tak, to ustawiamy, dajmy sobie Enter, bo jeśli tak, to ustawiamy zmienną game state na wartość win game win x, czyli wygrał gracz x. No i kończymy funkcję. Nie musimy lecieć dalej. Tu mamy jakiś błąd. Co jest? O co tu się znowu... Aha, nawiasy klamrowe znowu trzeba dać. Ja sobie to tak ładnie formatuję, co mi zabiera trochę czasu, ale przynajmniej fajnie mi to wygląda i wszystko widzę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jak wcześniej mogliście widzieć nie wszystko, no ale dobra. Tak, warunek jest poprawny. Oczywiście trzeba tu jeszcze ustawić pola, więc zróbmy to teraz w poziomie, czyli pola środkowe, czyli to będzie 1, 0, 1, 1, 1, 2, no i ostatnie trzecie 2, 0, 2, 1, 2, 2. Teraz pola pionowe, czyli 0, 0, 1, 0, 2, 0. Tak? Pierwsze pole pionowe, teraz środkowe pola pionowe, czyli 1, 1, 2, 1, znaczy moment, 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 1, 1, 2, 1 2, 2. <clears throat> Nie. Kurde, no nie mogę się skupić. Jeszcze raz. <clears throat> 1, 1 to 1, 1 to 0, 1 2, 1, 1. No i co? I 2, 1. Teraz jest dobrze. Świetnie. No i ostatnie pole pionowe, czyli to trzecie z brzegu, po prawej najbardziej. 0, 2, 1, 2, no i 2, 2. No i teraz pola na skos. Od pierwszego elementu do ostatniego to będzie 0, 0. Potem element środkowy, czyli 1, 1, 1, 2, 2. No i ostatni na skos to będzie 2, 0, znów 1, 1 i 0, 2. I to by się zgadzało, o ile znowu nie popełniłem jakiegoś głupiego błędu. I teraz to samo musimy oczywiście zrobić dla sprawdzenia, czy nie wygrał gracz Y, czyli else. To kopiujemy. Copy, paste.
Dobra, no, tłumaczę, mamy to trochę posrane, ale niech będzie tak. No więc zamykający to nie wiem, co to jest. Dobra. No i oczywiście <clears throat> musimy teraz zmienić znowu te pola xfield na yfield. No i tutaj zmienić tak samo na y. Dajmy sobie quick find, replace i quick replace. Tak samo jak wcześniej to pokazywałem na yfield. No to zamieniamy. Ale mi to wskoczyło fajnie. Jeszcze raz. Find, quick replace. Oj, Microsoft, dobra. I oczywiście jeszcze tu nie zmieniłem. Tak to powinno działać. No i jeszcze zostaje nam do załatwienia sprawa z game over. Czyli nikt nie wygrał. Jak to zrobić? No wprowadźmy sobie znowu zmienną nową typu int i nie wiem, licznik ją nazwać over równa się 0. No i tutaj wprowadźmy sobie jeszcze typ do game state game over. Chodzi o to, że jeżeli już nikt nie wygra, pola będą zapełnione. Oczywiście to Grę należy zakończyć, ale także nie wygrywa nikt, żebyśmy to wiedzieli. Żeby to jakoś w logice naszej gry było ustawione. Jak to robimy? No, przy każdym ruchu gracza zwiększamy ten licznik. Jeżeli licznik osiągnie więcej niż 9 pól, to znaczy, że gra się zakończyła i powinniśmy ustawić naszą zmienną na game over. Rozumiemy? Będziemy sobie ją zwiększali tu. OK. Czy po każdym ruchu i over plus plus. Zwiększmy sobie to. A tu będziemy sprawdzać, czy gra nie powinna się nam zakończyć game overem, czyli if else, no odwrót, else if. Nie, dobrze, co ja robię? Kurwa, coś mi się myli. To są moje pierwsze filmiki na YouTubie i po kręceniu paru filmików z rzędu po prostu tracę koncentrację. Muszę się chyba do tego przyzwyczaić. Także przepraszam Was. Jeszcze raz. Else, czy if. O, właśnie. If, nie. If i over jest większe od 9, no to tu już chyba nie będziemy sprawdzać żadnego warunku, to możemy sobie zmniejszyć. To game state jest równe game over, tak? Game over. Dobra. Czyli to się zgadza? Chyba. Sprawdźmy sobie, wpisując tutaj print table move. No i oczywiście update result, czyli naszą funkcję sprawdzającą stan gry. Result. OK. Tak jest dobrze. No ale to nie jest do końca dobrze, ponieważ musimy jakoś wyjść z pętli, jeżeli gra się zakończy. I wyświetlić jakiś komunikat, no ale na razie sprawdźmy, czy nam to w ogóle działa. Game win, game win x. No. Dobra, sprawdźmy sobie to. Na razie tak.
Czyli if game state jest równe game win x. No i tu możemy wyświetlić komunikat, prawda, że wygrał gracz X. Na razie tylko ustawimy nasze b end na wyjście z pętli. B end się true. Tak samo dla pozostałych wartości. Znaczy dla pozostałych zachowań naszej, stanów naszej gry, czyli game y lub gra zakończona, game over. Dobra. No i tu jeszcze będzie problem, ponieważ wyświetlimy naszą tablicę. Move. Tutaj wyczyścimy ją. Jeżeli wyjdziemy z pętli później i nie będziemy widzieć stanu naszej gry, no ale to zmienimy później. Sprawdźmy, czy to w ogóle działa. Co jest? O, strasznie się, ale mi zamula ten komputer. Oj, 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 co? Dobra. 4, 8, 9. Jakiś klawisz H, B, B, B nie działa, nie ma reakcji. 1, 6, 7, no i 3. Jest. Gra zakończona. Czyli jak widzieliśmy, tam po prostu wygrał gracz X. No i tak jak mówiłem, gra automatycznie wyszła nam z pętli. Ok, to tyle. Na razie.